This is a great exhibition about uh, the Orthodox religion, and this is something that connects also Greece to other countries um, in Europe, as, uh, for example, Poland or Ukraine. Um, the Orthodox religion is in our culture, in our roots, and in our history.
Podobają mi się fotografie, dlatego że ogólnie lubię ten, ten klimat, ten świat. Bywałem wiele, wiele, wiele razy, naprawdę dziesiątki, jeśli nie setki razy w Grecji. Większość z tych miejsc, które są fotografowane, albo widziałem, albo byłem gdzieś w, nieopodal. A więc to jest mój klimat, to jest to, gdzie, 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 gdzie jest moje serce i, i, i dlatego lubię to i, i cieszę się, że mogę to zaprezentować również Szczecinianom.
Wszyscy podobają się, <laughs> bo ja jestem tutaj przychorzanka tej cerkwi i bardzo lubię tę cerkiew i te zdjęcia bardzo chciała zobaczyć. I wszyscy podobają się. Na razie będę oglądał jeszcze do końca.
Grecy, którzy przyszli, oglądają, to tak mogą się czuć jak w domu. Nasze prawosławie w Polsce jest troszkę inne, to jest prawosławie słowiańskie, ale ono zbudowało się na tej tradycji. Prawosławie słowiańskie jest prawosławiem, które przynieśli do nas sami Cyryl i Metody bracia i ich uczniowie, a więc ono wywodzi się stamtąd. Oni przyszli do nas właśnie z Bałkan, z, z Grecji i przynieśli to prawosławie. Ono delikatnie się zmieniło, ale to, to, to serce jakby, to, to podstawa została ta sama.